Cześć, ten, no, to jakiś vlog będzie. Tutaj wielki, największy z większych, największy z największych. Ten, no, Rowoch G. Właśnie wyszedłem. Tutaj widzimy efekty działania zastrzyku gotówki z Unii Europejskiej, czyli porządki na dzielnicy. Tutaj proszę. O, na to się wydaje pieniądze z budżetu państwa. Na to się wydaje pieniądze z podatków. Tutaj pięknie, o proszę, jakie ładnie przycięte już na wiosnę, wszystko elegancko kwitnie. I ten, no, co tu mamy dalej? Dalej mamy super ocieplone bloki. Bloki oczywiście też są z funduszy europejskich. A tutaj mamy gwiazdę. To jest gwiazda, która za pieniądze podatnika zrobiła porządki. No proszę, jak ładnie. O, elegancko. Wszystko powycinane. Nowe rośliny posadzone. No, jesieni będą powyrywane. Będą posadzone nowe. Więc nie martwcie się. Nie martwcie się tym, że ceny idą w górę. Ceny są od tego, żeby szły w górę, bo przecież ktoś musi pracować, a nie ma jak praca, bo dzięki pracy ludzie się bogacą. Tutaj jeszcze mamy pozostałości po zeszłym roku. O proszę, jak ładnie wszystko poprzycinane, elegancko, jak w parku, w angielskim parku książęcym. Polski prestiż. Proszę, nawet tutaj trochę wyrosło, więc trzeba będzie posłać nowych ludzi. Tutaj dziury, dziury jak dziury, nie lepsze i nie gorsze niż w tym, no jak to się nazywa, w Belgii.
Modelowe belgijskie dziury. <laughs> Tutaj proszę, kwiatuszki już rosną na wiosnę. Elegancko. Cóż mamy dalej na tej dzielnicy? No tam widzimy bloki eleganckie, jakieś auta mi tu jeżdżą, więc muszę zejść, żeby mnie nie rozjechało. <clears throat> Ludzie wracają z emigracji, są chętni do pracy na nowych stanowiskach. Tutaj proszę, jak pięknie władza ludowa pozbyła się wszystkich drzew. To były tak samo fundusze europejskie. Wszystko elegancko zaorane, posadzone nowe. Interes się musi kręcić. Stare drzewa idą w odstawkę, sadzi się nowe drzewa, bo to ma być nowe, innowacyjne. Wszystko elegancko. Tutaj stopy postawione, żeby ludzie nie jeździli. Dalej idziemy. Idziemy tutaj. Wystawa reklam. Reklamy w diecezji. O, proszę, jak ładnie wszystko świeci. Wszystko świeci. Wszystko świeci, cieszą się dzieci. A my idziemy dalej. Cześć piesek. Bardzo fajny piesek. Lubię pieski. Niestety nie mam możliwości hodowli pieska, bo jestem za biedny. Chociaż to był piesek pana, który jest bezdomny albo jakimś tam biedny, więc możemy w tej chwili sprawdzić śmietniki w Biedronce. Zobaczymy śmietniki w Biedronce. Co tutaj słychać? Ale za dużo nie słychać. Jakiś głośnik Geniusa. Ha, głośnik Geniusa. Szkoda, że jeden. Oho, ho, trafiliśmy na skarby. Trafiliśmy na skarby.
Aha, dziękuję. Tutaj też nic nie ma. Tutaj standardowo bateryjki. Teraz musimy się... No jakieś cary, jakieś telefony. Ho, ho, ho. LG jakieś bez baterii. A dobra, będziemy patrzeć w domu. Może jeszcze tą baterię poszukamy. Zawsze jak znajdziesz jakiś telefon, to taka moja rada, że jak znajdziesz jakiś telefon, to zawsze sprawdź, o widzisz, HTC. Jeszcze doleciało, to zawsze sprawdź, masz baterię. No, jakieś śrubki doleciały. No dobra. Tutaj też nic nie ma. Tutaj jeszcze raz sprawdzimy. Zawsze sprawdź, czy nie ma baterii, ponieważ może się okazać, że <clears throat> znalazłeś telefon bez baterii, a bateria leży obok. Więc mamy już siatkę. Teraz sobie na chwilkę siądziemy. Siądziemy sobie na chwilkę. Kurde. Ech. Siądziemy sobie na chwilkę i popatrzymy sobie na o. Na o. No nawet powiem, że ciekawe rzeczy. Zobaczyłem wszystko w domu. O, jakieś takie cudo. Co to jest, to nie wiem. Nie wiem, co to jest. Ale jakieś cudo. No.
Może jakiś ten. Nie, to nie jest kamera. Ale parę telefoników, oj, jakie cudo. Patrz. Aparat fotograficzny. Telefon Samsunga też widzę bez baterii. Ci kurde baterie powyciągane. Tu jakiś następny. Aha. Kurde, muszę